Dzień dobry. Czy wiesz, że jako konsument masz prawo do pełnej informacji o wszystkich kosztach związanych z zaciąganym kredytem? Niestety, nie zawsze te informacje są przekazywane w sposób jasny i zrozumiały. Przepisy prawa nakładają na kredytodawców obowiązek informowania konsumentów o wszelkich kosztach związanych z umową kredytową. Obejmuje to opłaty za prowadzenie rachunków, korzystanie ze środków płatniczych, prowizje, marże oraz koszty usług dodatkowych, takich jak ubezpieczenia. Ważne jest, aby konsument był świadomy tych kosztów już na etapie zawierania umowy, co pozwala na podjęcie świadomej decyzji finansowej. Niedopełnienie obowiązku informacyjnego przez kredytodawcę może skutkować poważnymi konsekwencjami. Konsument ma prawo domagać się uznania umowy za nieoprocentowaną i bezpłatną, co oznacza, że zwraca jedynie kwotę otrzymanego kredytu bez odsetek i innych kosztów. Taka sankcja ma na celu ochronę konsumentów przed nieuczciwymi praktykami i zapewnienie transparentności na rynku usług finansowych. Jeśli mają Państwo wątpliwości co do zgodności swojej umowy kredytowej z obowiązującymi przepisami, zachęcamy do skontaktowania się z naszą kancelarią. Nasi eksperci dokładnie przeanalizują Państwa sytuację i udzielą profesjonalnej pomocy.